Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ostyry w kolejnym odcinku Zagrajmy w Half-Life dwa, zgadza się. Jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie rozstaliśmy się poprzednio. Yy... I na dole widzimy naszych kolegów trzech. Znaczy nie, tutaj jest dwóch, a trzeci pewnie gdzieś tam chodzi. Tak, tam jest. Dobra, czyli że teraz tędy musimy się udać. I wskoczyć. No już tutaj mogę być pewien, że czekają mnie dwa... Dwa headcraby. Jezu! Bym zleciał. Dobra, chodź tu. Albo dobra. Dead, dead, you are dead. Uuu! Tego się spodziewa... O, cholera. <laughs> Macie. Jak pla... O, shit. Nie, nie. Dobra. Tutaj już nic nie będzie. Jezus Maria. To ja aż taki ciężki <laughs> jestem. Tutaj mamy znaczek Half-Life'a, to pewnie gdzieś coś tutaj będzie. Oczywiście bez latarki w tym miejscu to jak bez ręki. Tutaj jest. Ładowarka do kombinezonu, apteczka, no i granat. Granaty mamy... Granatów mamy maksymalną ilość. Wow! Już byłem pewien, że mi się uda go zabić, zanim mnie uderzy, ale dobra. Siema! Ale jesteś piękny, skarbie, oh yeah. A masz.
Hm.
Better and better. I am Father Grigori. You have already met <laughs> my congregation. <laughs>
<laughs> Moich parafian ale dowalił. Oczywiście już nie jednego poznałem. Miło mi. Prawdziwi katolicy właściwie bym ich nazwał. Nic tutaj nie ma. Wczytywanie. Czyli, że jednak dobrze mówiłem, że to jest ksiądz. Nie byłem jednak pewny. Uuu. Ten brzydal oczywiście musiał mi zadać niewielkie obrażenia przy tym. Super. Mogłem go zdjąć tak e, detonując te trzy beczki. Nawet cztery. Ale szkoda mi było amunicji. Wow! Gdybyś mnie zastrzelił, to co by było?
Ah, it is you, brother. I apologize. But no harm done. My bullets are the least of your concerns.
Nie obrażam się. O Jezus Maria! Odsapnąć? Nie, nie!
I think no worse of thee.
Kurde! Mam nadzieję, że już po wszystkim. Tutaj no na razie nie ma żadnych zombiaków. Okej, to mogę być przez chwilę spokojny. Screeny na pamiątkę. Dobra, nic tutaj na razie na tym poziomie nie będziemy mieli. Ale tutaj mamy. What the fuck, jak ja go podjarałem, skoro on był tam. O, dzięki! Hmm. Dobra, tutaj już skoczę. O, jeszcze jeden zombiak, super. Cegłówka. Tak jakby teraz to zgasić.
Ajajaj, niedobrze, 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 niedobrze. Jak ja to gasi... A nie, to się samo zgasza. Dobra. To chyba wszyscy. Słyszeliście to? Kolejnego zombiaka, że... Hmm. Dziwne. Kolejnego zombiaka, żem słyszał, ale... Pamiętam, w tym momencie gry zawsze uciekałem tutaj na górę po tej drabinie zaraz, bo się bałem, że coś mi wyskoczy na dole.
Although they call me crazy, I care not, for thou art my helper, my strength, and
Szacun. O, ten znak właśnie... O cholera. Właśnie widzieliśmy tutaj jednego headcraba, który tam się czai na nas. Jak tutaj zaraz widzimy. Pewnie na nas skoczy i będzie chciał zgwałcić naszą głowę. Ten znaczek taki to nie jest już znaczek Half-Life'a, jest to znaczek taki, jakby mam to powiedzieć, ostrzegawczy. On nas ostrzega, że coś się zaraz złego stanie. Dobra, no to... Wow! <laughs> LOL! Kurde. Nic to już więcej nie ma, ale mi wyskoczył akurat przed ekran, super. No jeszcze latarki nie mam, zajebiście. Dobra, teraz. Tutaj, a nie, to tylko apteczka jest. Eee, aha, teraz tędy. Kurde, nie, nie.
up hell, <laughs> man after my own heart.
<laughs>
Here I have a more suitable gun for you. You'll need it. Catch! Good. Now, keep it close. My advice to you is, aim for the head.
Shotgun. Jest to moja ulubiona broń w całej tej grze.
Hush.
Tak więc dobrze się ją posługuję, ale teraz jej też nie będę używać.
Be calm. There is no rest in Ravenholm. Move on and I will meet you at the church.
A zresztą jest, dla was zrobię wyjątek.
Woe betide thee, child.
Wow! Tutaj to, żem się wystraszył teraz. No, no ten mnie zostawił. Dobra.
Stamtąd żeśmy przyszli. Hmm. To ja stąd spieprzam. Nie ma ba... O kurde! Jezu, nie! <laughs> Kurde! Fuck, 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 fuck! LOL! <laughs> Ja pierdzielę. Ja już nie chciałem właśnie z nim walczyć. Ale i tak będę chyba musiał. Karabin, strzelba, łom. O mygy, ten zombiak jest najgorszy. Sio. O. O tym nie wiedziałem. O nie, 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 ja się tak nie bawię. Ale ma mocną siłę rzutu. No rzuć jeszcze jednym pajączkiem we mnie. Co to miało być? <laughs> Ten dźwięk mnie zawsze rozbrajał. Jak on ginął, to jak kurde... Nie wiem, zawsze się kojarzył z krową, nie wiem czemu. Może takie podobne, dlatego i... Dobra, idziemy dalej. Teraz to ja już nie wiem, czy mam dalej iść walczyć łom. Nie no, będę łomem, jestem hardcorem. Nienawidzę tego dźwięku. Cieszę się, że mam teraz naboje do strzelby na maksa. Szkoda tylko, że też tutaj nie można otwierać szuflady. Jak w Amnezji na przykład. O Boże, teraz tam. <laughs> Nie lubię tego. O, wczytywanie, super. Wow! O nie, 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 ja się tak nie bawię.
Chodź tu. No, rzucaj, rzucaj. Kurde, gdzie on jest? Najgorsze jest to, że jak się rzuci, jak się zabije go łomem, no jakąkolwiek bronią zresztą. O kuźwa. Dobra, tak jak już mówiłem, że jak się zabije tego gościa, jak on będzie miał wszystkie te pajączki, chociaż wątpię, wszystkie te headcraby na sobie, to, ja, to owszem, ciało zginie, jak i zgnije, zresztą już jest zgniłe, to wszystkie te headcraby po prostu będą żyć, tylko zejdą z niego, no i nas mogą zaatakować. O Jezu. Mam towarzystwo. Kurde!
Blood toxin level detected.
Byłem pewien, że go ten normalnie zabije. Wow! Boże! Tutaj żem się wystraszył.
Minor laceration detected.
Teraz też. Nie! Ja, ja idę po apteczkę już.
User dead imminent. Vital signs are dropping.
O, butelki. Granat.
Vital signs critical.
O jest. Jeszcze. Dobra, ja idę dalej. Kurde. Głupie krzesło. Nie, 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 nie.
Return to your true nature. May the light of lights be with you.
Chodźcie. No on był mój.
How came you here, brother? This is the wrong side of town for you. Did I not tell you to seek the church? Mend your ways before it is too late.
Kurde. O, apteczka. O nie, nie, nie. Ja proszę o piłę. W takich przypadkach. Wow! O kurde! Jeszcze headcraby!
Lacerations detected.
I ten mnie oczywiście nie zranił. A ten już tak. O! Screen? A chrzanić to. Dobra, chyba wszyscy już, mam nadzieję. Wczytywanie kolejne. Boże, kto to mi znowu pisze na Steamie? Kręcisz. Czekajcie tylko do niego. Odpiszę. Do kumpla. Kurde!
Minor lacerations detected.
Tutaj nic nie znajdziemy więcej. No chodź tu, chodź, chodź, chodź.
Minor laceration.
What the fuck? LOL! Skąd się wziął ten mały pajączek? To jest, to jest chyba mój drugi dead już Half-Life. Nie, trzeci, czwarty? Kurde mać. Kurde.
Minor lacerations detected.
Mm, proszę o więcej. Mm.
Warning. Toxic levels detected.
Niam, niam, niam. Uuu. Jeszcze jeden, ostatni już. A, a chciałem skoczyć, ale tak też można. O, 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 o.
Nic tutaj nie ma. O!
Ah, there you are. At last. I will send the cart for you, brother. It will be but a moment. Patience, brother. Guard yourself well.
Postaram się. Łomem. Kurde. Eee. Tego w scenariuszu nie było. Nie możecie być jeden na drugi. A chuj z nimi. No szybciej z tym wagonem.
Almost there, brother.
O nie, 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 nie.
No, brother, step into the cart. The handbrake, brother. Release it and come down.
Uff.
Greetings, brother. And so we meet at last. You are to be commended for avoiding my traps. The work of a man who once had too much time on his hands and now finds time for nothing but the work of salvation. I suspect you have little wish to remain in Ravenholm, so I will show you to the mines. As for me, a shepherd must tend to his flock, especially when they have grown unruly. Follow me, brother, and tread lightly, for this is hallowed ground.
Dobra, czyli że teraz razem z naszym księdzem, już dobrze powiem, bratem, yy, wyruszamy w stronę pewnej kopalni, która poprowadzi nas już do wolności, na pewno z dala od Ravenholm tego całego, co mnie bardzo cieszy.
May the light of lights be with you.
Woo!
Long for your affliction, child. Stay close to me, brother.
<laughs> Wszystko. O Jezu.
Aim for the head.
Jezus. Kurde, gdzie są te piły? Hello! O Jezu.
<laughs>
No szybciej. No, było znacznie szybciej. Jest piła. Nawet cegiełka, u, cegłówka. Wow! Skąd on się tu wziął? A, z cegiełki ma.
Woe betide thee, child.
O, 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 mam genialny patent. Tym razem z wybuchającymi beczka... O Jezu. Ale nie taki jeszcze.
Careful, brother. Be free, my child.
<laughs> Ja pierdzielę, masakra normalnie. Wszyscy się poodjarali. Dzięki ci, bracie.
Follow me.
Uhuhu.
Quickly, brother.
Ale tu było. Jeszcze chyba działo grawitacyjne wezmę.
Jezu! Wszyscy? Wszyscy. A nie, jednak, jednak nie zszedły. Eee.
Hurry while I hold the gate! Go quickly.
LOL! No strzelaj ciągle, a nie. Celujesz. Ale nie w moją stronę. Ciekawe, ile ma H P.
Farewell, brother. I fear I deliver you to a darker place. May the light of lights illuminate your path. Look to your own salvation. <laughs>
O mygy. Nie, nie, nie. Kurde, no patrzcie, no poświęcił mi się tu. Oddał za mnie życie. Jestem ciekaw tylko, co dalej będzie. Dobra, kochani. W tym miejscu kończymy. W dzisiejszym odcinku to było wszystko. Tak więc najważniejsze jest to, że przez Ravenholm udało nam się przejść, ale niestety ksiądz, nasz pastor, oddał za nas życie, no i zginął, żebyśmy mogli iść dalej i żyć. Dobra. Tak więc dziękuję wam bardzo za uwagę i zobaczymy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się i na razie, cześć!